Szanowni Państwo, witam. Dziękuję za obecność na obchodach 25-lecia Spear. Co cię sprowadza? Tata dzwonił.
Ngifuna ukukhuculula isipili.
Chcę oczyścić Spear.
Ngifuna ukuthi ubuye ekhaya uzobamba iy'ntambo mntanami, uhole inkampani.
Wróć do domu i przejmij władzę nad firmą. Tata chce skończyć z oszustwami.
He's offered me CEO.
Mam być prezesem.
Iqiniso lento. Ubuzongitshela nini?
Kiedy chciałaś mi powiedzieć?
Baba wangicisha mina wangithembisa ukuphatha lesi sikhundla.
Przygotowywał mnie do tej funkcji.
Wayengubo uKhanyisile.
Gdzie była Khanyisile?
Le nkampani le ingaba yakho.
Firma może być twoja.
Umsebenzi wakho-ke ukuthi umhehe.
Zjednaj ją sobie.
Mina ngizokwenza okunye.
Ja zajmę się resztą.
They are going to corrupt you.
Oni cię zepsują.
Phela wena ngeke ukwazi ukuhola le nkampani wedwa nje.
Sama firmy nie poprowadzisz.
Do you believe I can do this?
Wierzysz, że dam radę?
Ungayenza le.
Tak.
Faneke le CEO entsha ithwase ukuthi sobala.
Trzeba zaimponować nowej pani prezes. Jest czysta.
She's clean as a whistle.
I'm gonna have to look harder.
Szukaj dalej.
Ayikho umuntu ongenamfihlo.
Każdy ma tajemnicę. Z tobą wszystko się zmieni.
With you, everything is going to change.
Uye wahamba ngithi
Porzuciłaś nas. W tym kraju nikt nie bogaci się uczciwie.
Nobody in this country gets rich by getting their hands dirty. Ngilele kunye nakini nobabili.
Razem trzymacie, razem przegrywacie.
Ujwayele ukumosha impilo zabantu.
Ciągle niszczysz ludziom życia.
Kodwa manje uzowuthola umvuzo.
Tym razem poniesiesz konsekwencje.
Umhlambi wezindlovu uholwa indlovukazi uMagagaba.
Stadu słoni przewodzi silna królowa.
And wona umndeni obumbene nina.
Nie jesteście solidarną rodziną, tylko gniazdem skorpionów.
You are just a nest of scorpions.
You're going to pay for everything you've done.
Zapłacisz za wszystko, co zrobiłeś.
And that is a promise.
To mogę obiecać.